Celem pierwszego ćwiczenia jest przedstawienie Państwu środowiska Visual Studio Community, darmowego środowiska od firmy Microsoft. Ja będę używał wersji dwa tysiące dziewiętnaście. Ten, to środowisko mogą Państwo pobrać za darmo ze strony Microsoftu. Wystarczy w Google wpisać hasło Visual Studio Community i pierwszy link to jest właśnie to. Jest dostępny na, dla systemów Windows i dla systemów Apple'owskich. Pobierz Visual Studio. Trzeba przejść kilka etapów. Zajmuje sporo miejsca na dysku, ale jest nieuniknione, jeżeli Państwo myślą o programowaniu. My będziemy programować w języku C Sharp. To jest język zaprojektowany i stworzony, jego kompilator jest stworzony przez firmę Microsoft. To jest język z rodziny nowoczesnych języków, porównywany do Javy. I to będzie język jedyny, jaki będę uczył na tych zajęciach. Natomiast jeżeli nie chcą Państwo zacząć od razu od instalacji kompilatora i całego środowiska, mogą Państwo wykorzystać na początku środowisko online na stronie dot net Fiddle, które przez kilka ćwiczeń na pewno wystarczy, ale docelowo, jeżeli Państwo myślą o sobie jako o programistach albo chcą nauczyć się dobrze programować, to instalacja środowiska Visual Studio Community jest nieunikniona. Uruchommy Visual Studio, to jest właśnie wersja dwa tysiące dziewiętnaście. Wita nas okno, które pozwala wybrać, czy chcemy otworzyć istniejący projekt, czy go skopiować, czy utworzyć nowy projekt. Tak zrobimy. My będziemy przez całe zajęcia tworzyć aplikacje konsolowe. Do wyboru są jeszcze aplikacje z graficznym interfejsem użytkownika, tak zwane aplikacje okienkowe, ale no, celem jest nauczenie się programowania, więc aplikacje konsolowe są jak najbardziej wystarczające. To jest trochę za mało. Kons-, konsoli. Do wyboru mamy trzy języki w Visual Studio. Język C Sharp, Visual Basic i F Sharp. F Sharp jest językiem funkcyjnym, raczej dla zaawansowanych, więc ten zupełnie odkładamy na bok. Wybór między C Sharpem a Visual Basiciem jest w zasadzie równo, równorzędny, ponieważ można aplikację równie dobrze pisać w jednym i drugim. Visual Basic to jest język, który jest popularny na przykład wśród geografów, wśród ekonomistów, także i w innych dziedzinach. Natomiast programiści raczej wybierają C Sharp, chociaż to może być uprzedzenie.
Jeżeli już wybraliśmy C Sharp i aplikację konsoli, to nadal do wyboru mamy aplikację konsoli dla platformy .NET Core albo dla platformy .NET Framework. Różnica między nimi jest taka, że .NET Core to jest nowa wersja open source'owa platformy .NET, która jest przeznaczona na więcej platform niż tylko Windows. To znaczy można tam tworzyć aplikacje także dla systemów Apple'a, także dla Linuxa i także, no oczywiście dla Windows. Więc wybierzemy tą, ten, tą wersję projektu, ten szablon projektu. Klikamy dalej. Nazwiemy sobie pierwszą aplikację pierwsza aplikacja. Tu jest miejsce, w którym projekt zostanie zapisany i klikamy utwórz. Projekt zostanie zapisany na e, dysku i będzie zawierał nie tylko same pliki projektu, ale także pliki rozwiązania. Rozwiązanie, czy po angielsku solution, to jest zbiór projektów. To jest poziom rozwiązania i w tym rozwiązaniu jest jeden projekt, który się nazywa pierwsza aplikacja. W tym projekcie jest jeden plik C Sharpa i ten plik widoczny jest od razu w edytorze. Ważne, żeby wyjaśnić, ten, to pierwsze ćwiczenie nie służy do tego, żeby Państwo nauczyli się już pierwszych technik programistycznych. W pierwszym ćwiczeniu chcę przede wszystkim przedstawić środowisko, ale przy okazji już zaczniemy poznawać pierwsze instrukcje. Spójrzmy na kod. Na początku mamy polecenie using system. Co to oznacza? To oznacza, że system to, są to jest przestrzeń nazw, w której jest y, większość tych rdzennych typów y, C Sharpa, czy dokładniej platformy net. Tam znajdziemy typy liczb zmiennoprzecinkowych, rzeczywistych, y, całkowitych i łańcuchy i inne typy takie, które można nazwać typami prostymi, chociaż to pojęcie nie jest dobre w kontekście C Sharpa. Ale tych przestrzeni nazw jest oczywiście znacznie więcej. Każdą przestrzeń nazw, której klasy chcemy używać, a nie chcemy wpisywać po kolei całej ścieżki przestrzeni nazw, powinniśmy zadeklarować na początku. To będziemy wielokrotnie robić, więc na razie chodzi głównie o to, żeby wiedzieć, o co chodzi z using system na początku. Następnie otwieramy naszą własną przestrzeń nazw. Nasza przestrzeń nazw nazywa się domyślnie tak jak nazwa projektu, czyli pierwsza klasa, pierwsza aplikacja.
Wewnątrz tej przestrzeni nazw zdefiniowana jest klasa. Klasa nazywa się program i w tej klasie znajduje się statyczna metoda main. Co to znaczy statyczna? To znaczy, żeby wywołać tą metodę, ja nie muszę tworzyć obiektu typu program. Wystarczy mi sama klasa. To jest specjalna metoda. Ta metoda zostanie wywołana przez platformę net, przez system w momencie uruchomienia aplikacji. Czyli kod tej metody zostanie wykonany automatycznie, jest równo, równoznaczny z uruchomieniem programu, z działaniem programu. Spójrzmy na to, co jest wewnątrz tej metody. Wewnątrz tej metody mamy polecenie, które wyświetla w konsoli napis Witaj świecie. Taki typowy napis, którym zaczyna się przygodę z programowaniem. Spróbujmy uruchomić tą aplikację. Albo możemy nacisnąć tą ikonę w menu, w pasku narzędzi dokładnie, albo możemy nacisnąć klawisz F pięć. Aplikacja się uruchomiła. To jest aplikacja konsolowa, więc pojawiło się okno konsoli. Wyświetlony został napis Witaj świecie. I to jest to, co robi aplikacja. Dalsza część to jest rzecz dodawana przez Visual Studio, która zatrzymuje program i informuje o tym, jaka była, jaki był wartość zwrócona przez program i informacja o tym, że jeżeli chcemy wyłączyć debugowanie, to musimy wejść w menu. A więc nasza aplikacja została uruchomiona. Uruchomiliśmy ją w obrębie środowiska. Środowisko sprawuje nadzór nad uruchomieniem tej aplikacji. Żeby zamknąć to okno, ja naciskam Enter. Jeszcze raz. Tak jest. Napiszmy wobec tego naszą pierwszą aplikację. Zamiast napisu Hello World napiszmy jak ci na imię. Aplikacja będzie pytała o imię i na podstawie imienia będzie zgadywała, jaka jest płeć użytkownika. Napiszmy również polecenie konkretniejsze. Proszę zwrócić uwagę, że jak napisałem kropkę po nazwie console. Nazwa console to jest nazwa klasy, która udostępnia metody, jak widać, do pisania w konsoli, do czytania z konsoli, do czytania pojedynczych znaków i modyfikacja, na przykład zmiana tła. Ale tych rzeczy jest znacznie więcej. Można emitować dźwięk, można dowiedzieć się, czy jest naciśnięty caps lock i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie, jak nacisnąłem kropkę, to wyświetliła się lista metod dostępnych dla klasy console. To jest bardzo ważna rzecz. Ten system nazywa się IntelliSense i on zapobiega wszelkim literówkom, które można zrobić w kodzie, a jednocześnie podpowiada, co z daną klasą można zrobić. Więc wyświetlmy kolejny napis.
Napisałem, wprowadziłem nawias otwierający, w którym podajemy argumenty metody WriteLine, która wyświetla napis. I proszę zobaczyć, pojawiło się kolejne okienko IntelliSense, które wyświetla, teraz y, używam strzałek, wyświetla różne wersje tej metody. My używamy tej prostej metody, gdzie podajemy po prostu łańcuch, ale tych metod jest bardzo dużo, nie ma dla każdego typu. Każdy typ można wyświetlić w konsoli, on sam go zmieni na łańcuch, który pokazuje. Wpiszmy, napisz swoje, oczywiście w cudzysłowie, napisz swoje imię. Proszę zwrócić uwagę, że wygodne jest to, że jeżeli ja y, używam cudzysłowu, to od razu zmienia się kolor, więc poznajemy, że to jest łańcuch. Nie musimy szukać cudzysłowu, on się y, poznajemy po zmianie koloru. Zamiast WriteLine, które dodaje znak końca linii na końcu tego napisu wyświetlonego, ja użyję po prostu write. Czyli karetka, gdzie będą wpisywane kolejne łańcuchy, nie zostanie przeniesiona do nowej linii. Każde polecenie C Sharp musi kończyć się średnikiem. No i teraz kolejnym poleceniem będzie readline. Tym razem ta metoda będzie oczekiwać od nas wprowadzenia łańcucha i to oczekiwanie zostanie zakończone w momencie, kiedy naciśniemy Enter. Czyli no tu nie podajemy żadnych argumentów, bo właśnie ta metoda czeka na, nasze, na, na wprowadzenie łańcucha. Na końcu musi być średnik i metoda readline zwraca łańcuch. Ten łańcuch zapiszemy w zmiennej imię. Te wszystkie pojęcia, zmienna, zwracanie wartości, to wszystko będzie dokładnie omówione na kolejnych ćwiczeniach. Teraz, e, nawet jeżeli nie wszystko jest zrozumiałe, proszę przepisywać kod, chodzi głównie o to, żeby się oswoić ze środowiskiem. A w kolejnych ćwiczeniach wszystko po kolei zostanie wyjaśnione. Ok, czyli odczytujemy z konsoli, z klawiatury imię i zapisujemy ją do zmiennej imię. Polskie litery można używać zarówno w łańcuchach, jak i w nazwach zmiennych czy nazwach klas, typów, ponieważ kod źródłowy zapisany jest w Unicode, czyli dwa bajty na każde znaki i polskie litery spokojnie się w tym mieszczą. No i teraz, jeżeli dostaniemy to imię, ale ktoś nacisnął po prostu od razu Enter, czyli żadnego imienia tak, tak naprawdę tam nie ma, łańcuch będzie pusty. Ja mogę sprawdzić, czy to imię ma długość równą zero, bo jeżeli tak, to powinienem wyświetlić informację o tym, że coś jest nie tak. Więc wyświetlę console. Tutaj zamiast pisać writeLine od razu, ja użyję error writeLine, czyli wyświetlę komunikat w strumieniu błędów. Są trzy strumienie dostępne przez klasę console. Klasa wyjścia, czyli out, czyli normalne wyświetlanie komunikatów w konsoli. Klasa wejścia, strumień wejścia, przepraszam, czyli in, który pozwala na wprowadzanie, i strumień błędów. To oczywiście ładnie wygląda, że ja będę wrzucał komunikaty w strumień błędów, ale i tak tak naprawdę pojawią się one po prostu w konsoli, czyli strumień out i strumień błędów, chociaż w, no, w platformie, w systemie Linux można je odfiltrować. To no, w naszym przypadku będą po prostu wyświetlane na konsoli, ale zróbmy to porządnie. I wyświetlę znak końca linii, żeby to było od nowej linii, znak końca linii i jeszcze tabulator. I wyświetlę trzy gwiazdki. Błąd. Nie podano imienia. Damy wykrzyknik i znaki końca linii, żeby to było wydzielone z całego, żeby można było rozpoznać komunikat błędu o tym, że jest e, no, odsunięty od innych napisów i jeszcze przesunięty trochę w prawo. I kończymy program. Pole, polecenie return kończy metodę, w której on zostało wywołane, czyli skończy się metoda main. Metoda main to jest ta metoda, która została automatycznie uruchomiona przez system. Jak ona się skończy, to skończy się działanie programu. No dobrze, ale jeżeli imię zostało wprowadzone prawidłowo, to możemy spróbować rozpoznać, czy imię jest żeńskie po tym, jak się kończy. Polskie litery, polskie imiona żeńskie kończą się na literę A w ogromnej większości przypadków. Czyli ja mogę sprawdzić imię. Jeżeli ktoś pisze drukowanymi, to może na wszelki wypadek zmniejszmy wielkość liter do małych. Zmieńmy wielkość liter do małych. I teraz to to lower już to zwraca same małe litery, czyli ten sam napis, ale z małymi literami. I ja chcę sprawdzić, jaka jest ostatnia litera. Ja nie wiem, jaka jest długość. Znaczy, ja nie wiem, ale na szczęście program wie, więc mogę sprawdzić długość. Już używaliśmy tego length. To jest własność, która mówi nam o długości, ale tu uwaga. Długość, czyli jak ja wpiszę imię pięcioliterowe, Jacek, to ostatnia litera nie będzie piątą literą, ponieważ programiści numerują od zera. Czyli pierwsza litera ma indeks zero, a ostatnia litera w konsekwencji ma indeks długość minus jeden, czyli ostatnia litera w imieniu Jacek jest czwarta.
I sprawdzamy, czy ona jest równa A. Proszę zwrócić uwagę, że podałem A w pojedynczym cudzysłowie. W odróżnieniu od łańcuchów, które oznaczamy podwójnym cudzysłowem, pojedynczy, pojedynczy cudzysłów przeznaczony jest do pojedynczych liter. Czyli jeżeli ja bym podał tutaj dwie litery, to kompilator by się oburzył. Jedna jest ok. I nie może też nie być żadnej litery. Czyli wiemy, czy imię jest żeńskie. No ale są wyjątki oczywiście, bo jeżeli e, imię równa się Kuba lub imię równa się Barnaba, to tak naprawdę to nie jest imię żeńskie. Czyli wtedy imię żeńskie równa się false. Użycie podwójnego znaku równa się oznacza porównanie. Użyliśmy go już tutaj. Tak? Czyli proszę zwrócić uwagę, że operator przypisania to jest pojedynczy znak yy, równa się, a i on powoduje, że, że wartość z metody readline zostanie zapisana do zmiennej imię, natomiast podwójny równa się zwraca wartość logiczną, która mówi, czy lewa i prawa strona są sobie równe. W przypadku łańcuchów i w przypadku typów referencyjnych, o których powiem też dużo później, lepiej zamiast imię, zamiast, przepraszam, zamiast e, e, operatora porównania, lepiej jest używać metodę equals. Powód wyjaśnię na kolejnych ćwiczeniach. Ja zastąpię to equals. Natomiast zadziałałoby także użycie operatora porównania. Dobra, to teraz już możemy mieć, no, może nie pewność, ale duże jest prawdopodobieństwo, że rozpoznaliśmy prawidłowo imię. Możemy zrobić console writeLine jesteś. Tu mógłbym użyć instrukcji warunkowej. Może nawet to zrobię. To znaczy zrobię tak. Jeżeli czy imię żeńskie, jeżeli tak. Instrukcji warunkowej już używałem kilkakrotnie, a nie wyjaśniłem. To jest warunek z wykonania tej instrukcji. Ten warunek musi mieć wartość logiczną, czyli musi zwracać prawdę albo fałsz. Typ zmiennej czy imię żeńskie jest właśnie zmienną logiczną, bool. Więc to wszystko pasuje. Także to wyrażenie, czyli operator porównania dla imię i dla długości imienia i dla zera, też jest wartością logiczną, więc tam też jest w porządku. Jeżeli to jest imię żeńskie, to jesteś kobietą.
A w przeciwnym wypadku jesteś mężczyzną. I koniec. Na tym program się skończy. Spróbujemy go uruchomić, a potem go trochę poprawimy. F pięć. Jak ci na imię? Jacek. Jesteś mężczyzną. Ok. Katarzyna. Jesteś kobietą. Kuba. Jesteś mężczyzną. W porządku. W takiej sytuacji, w której i w jednej, i w drugiej części operatora warunkowego, to znaczy jeżeli warunek jest spełniony, to wykonuje to polecenie, a jeżeli nie, to wykonuje to polecenie. Ja mogę w takiej sytuacji, gdy mam na przykład w jednej i drugiej części przypisanie jakiejś wartości do jednej zmiennej, czyli jeżeli długość jest równa dziesięć, to przypisz zmiennej a dziesięć, a jak nie, to przypisz zmiennej a zero. Tak? Albo w takiej sytuacji, gdy wykonujemy podobne polecenia w jednej i drugiej części. Ja zamiast operatora warunkowego zakomentuję te dwie linie, żeby one zostały. Komentarz to są dwa backslashe, slashe, nie backslashe. I napiszę to polecenie za, za pomocą operatora warunkowego. To jest instrukcja warunkowa if else, a operator warunkowy to jest znak zapytania, czyli wpierw warunek, czy imię żeńskie. Następnie stawiamy znak zapytania i wartość, która jest w przypadku, gdy warunek jest spełniony, czyli mężczyzna. A tutaj wartość, gdy jest niespełniony, czyli kobieta. Ja może napiszę tak, mężczyzną, kobietą. Tą całość wezmę w osobne nawiasy i napiszę dokładnie taki sam napis. Jesteś. Dobrze. Proszę zwrócić uwagę, co tu zrobiłem. To jest jeden łańcuch, a to jest drugi łańcuch, którego wartość tak naprawdę zależy od tego, czy ten warunek jest spełniony, czy nie. Natomiast to jest operator, który łączy te dwa łańcuchy, czyli będę miał łańcuch, który jest sumą tych dwóch łańcuchów i on zostanie przesłany do zmiennej WriteLine jako argument i on zostanie wyświetlony w konsoli. Spróbujmy F pięć.
Ha! Oczywiście coś pomyliłem. Czy imię żeńskie mężczyzną? Oczywiście pomyliłem. Zamiast teraz odwracać tym napisem łańcuchy, łańcuch to inna nazwa dla tekstu, inaczej ciąg znaków. Eee, string, tak? To, to jest łańcuch. Zamiast odwracać te napisy, które tutaj ewidentnie pomyliłem, odwrócę warunek. To znaczy, czy, czy nie jestem kobietą, czy, nie, czy imię nie jest żeńskie. Wykrzyknik jest zaprzeczeniem. Czyli dla wartości logicznej true, za efekt działania tego operatora będzie false. Dla false true. Więc sprawdzam, czy, czy to nie jest imię żeńskie i wyświetlam wtedy mężczyzną, a w przeciwnym wypadku kobietą. Jeszcze raz. Tak jest. Sprawdźmy jeszcze imię Kuba. Kuba jest mężczyzną, w porządku. A sprawdźmy imię Kuba, ale pisane drukowanymi literami. Tu jest coś nie tak, jak widać. Kuba nie jest kobietą. Dlaczego? Proszę zobaczyć, że w warunku czy imię żeńskie zapis imienia zmieniamy na zapis małymi literami i sprawdzamy, czy na końcu jest mała litera A. Ale w przypadku tych dwóch wyjątków, Kuba i Barnaba, porównujemy oryginalną pisownię, jaka została wpisana przez użytkownika, z taką konkretną pisownią, w której na początku jest duża litera, a potem pisane jest małymi literami. To zróbmy to samo, co zrobiliśmy w przypadku ostatniej litery, czyli wpierw zmieńmy na małe litery, a potem porównajmy z Kubą pisanym małymi literami. Ja mogę oczywiście użyć tutaj też metody toLower, żeby obniżyć ten łańcuch do małych liter, ale mogę go po prostu zapisać małymi literami, więc tak zrobię. I sprawdźmy teraz. pięć. Kuba jest mężczyzną, czyli jest w porządku.